Nie, nie, nie mają gdzie, to rzeczywiście energia później rozpycha je troszeczkę i mogą być jakieś tam kłopoty w domu, coś tam podgryzione może być wartościowego. Natomiast jak one mają możliwość wybiegania się, to, to później jak o dwudziestej wrócimy do domu, położą się spać, to siódmej na szybkie siko rano i później do godziny szesnastej, piętnastej mamy święty spokój. I znowu przyjazd z powrotem na, na wioskę, żeby się wybiegały. No, psy zdecydowanie dla osób aktywnych. No, trzeba je szkolić po prostu. O, te pszczółki moje też już się zwinęły w kłąb. Zimno, jest dziesięć stopni Celsjusza, więc mm, nie latają dzisiaj. No się szykują już do zimy tak naprawdę. No, trzeba je podkarmiać w tej chwili. Trzeba no, robić takie zabiegi, żeby, żeby przetrwały, no, podleczyć je trochę od warrozy, odymią apiwarolem. Ogólnie jestem zadowolony z tych pszczół, bo miałem troszeczkę tego miodu, porozdawałem znajomym jako próbki. On jest bardzo dobry ten miód, bo to, jak proszę popatrzeć, w lesie mamy tą swoją pasiekę. Tutaj mamy pięć hektarów łąki takiej śródleśnej z maliną. No i ten miód jest taki, taki no z tego, co te pszczoły zabiorą z tego lasu i z tej łąki. Mi smakuje, no ludzie też mówią, że ci, co dostali, że jest bardzo dobry. Bardzo dobry ten miód jest. Mam nadzieję, że, że tak będzie cały czas się utrzymać. Natomiast jest kłopot, bo mam zamówień na przyszły rok na dwie tony tego miodu, a ja mam dwadzieścia uli. Więc ja, skąd ja wezmę dwie tony miodu? No, popyt jest dosyć duży. Natomiast nie jest to też wcale taka prosta sprawa. Nie jest to wcale taka prosta sprawa zajmować się pasie-, pasiecznictwem, tak jak i hodowlą psów rasowych. Też nie jest to wcale taka prosta sprawa, jakby ktoś tam z zewnątrz zobaczył, pomyślał sobie, a co to tam pieski.
Co to tam pieski same się, że tak powiem, będą istniały. No nie jest to tak do końca, bo to trzeba dobrze socjalizować te pieski. One muszą być łagodne. One muszą być pozbawione jakiejkolwiek agresji, żeby mieć pieska wystawowego i hodowlanego, musi być ufny przede wszystkim do wszystkich. Nie może pokazać zębom, zębów, że tak powiem, dla osoby, która ją głaska, szczególnie sędziemu. Dlatego od najmniejszych, od pierwszych dni praktycznie chodzimy na zimowiska, półkolonie, półzimowiska do dzieci, żeby te dzieciaki mogły te pieski nasze głaskać, żeby ten piesek wiedział, że ręka cudza to się kojarzy z czymś bardzo dobrym, i, a nie z czymś, co, co mogłoby im krzywdę zrobić, mo, mo, mogłyby one jakąś agresję wykazać. W każdym bądź razie takie pieski no muszą być pozbawione agresji, bo inaczej byśmy no, stracili uprawnienia hodowlane. No i później sama radość później takiego pieska mieć, pielęgnować. Później, później przychodzą właściciele, przyszli, są szczeniaczki. No widać, że są czasami pochwały bardzo ładne. Chcą, wiem, że mamy zamówień, jeszcze nie ma tych szczeniaczków, a tylko od nas chcą. O, proszę bardzo, pieski się zainteresowały, bo żurawie lecą. Tak jest. Żurawie, gęsi. Żurawie. Tutaj czasami taki sejmik robią nam na polu. No tak się drą, się kłócą przed tym wylotem do ciepłych krajów. <laughs> I mamy tutaj też kłopot, bo może nie kłopot, ale dla psów jest bardzo poważne <laughs> zainteresowanie. <laughs> Bardzo poważne zainteresowanie. Jelenie mi ryczą, nam ryczą pod płotem. No tak ryczą, się nawołują jeden przez drugiego, a to tak głośno brzmi, jakby jakieś lwy były. Co najmniej. Jakby ktoś tam szedł sobie do lasu i takie na, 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 no obok niego by coś takiego ryczało, to no, robi wrażenie, trzeba przyznać. No co wy sobie pozwalacie na waszym niebie? Już! Już! Łapać! Nie łapiecie, tak. Poleciały.
W każdym razie zaraz wieczorkiem będą się jelenie ryczały. Dużo to jest. Są wilki, są, są jelenie. Wszystko my tu mamy praktycznie. No i fajne, szczęśliwe pieski, to widać zresztą.